Cześć, z tej strony Karol Gnat z projektu Odbudowani. Czas Adwentu to czas zaufania, zaufania miłości, która zwycięża. I czasem w życiu musimy się poddać, ale nie w sensie przegranej, tylko właśnie w sensie zaufania. Poddanie się Bogu to nie przegranie z Bogiem o nasze życie, ale właśnie poddanie się Jego decyzji, Jego woli i ona otwiera drzwi do pokoju. Trzeci tydzień Adwentu w aplikacji Hallow to właśnie tydzień poddania. Zgody na to, by Bóg prowadził nasze życie i to jest klucz do prawdziwej wolności. Jego plan jest zawsze lepszy niż nasze lęki i wątpliwości. Jego plan jest zawsze lepszy niż nasze widzimisię. Zaufaj miłości, która zwycięża. Wejdź w modlitwę z aplikacją Hallow. Kliknij w link, który zostawiłem w bio i zacznij tę podróż poddania się Bogu już dzisiaj. Nie jest za późno, bo Boże Narodzenie tuż, tuż. Powodzenia!